Zwycięzcami etapu wojewódzkiego 19. Ogólnokrajowego konkursu Bezpieczne Gospodarstwo Rolne w Świętokrzyskim są państwo Anna i Konrad Grochalowie z Błogoszowa w powiecie jędrzejowskim.
Nazywam się Anna Grochal. Razem z mężem Konradem prowadzimy 60-hektarowe gospodarstwo rolne w województwie świętokrzyskim. Zajmujemy się hodowlą bydła mlecznego.
Rolnicy hodują około 130 sztuk bydła, z czego 70 to krowy mleczne rasy HF. Gospodarują na 60 hektarach gruntów rolnych, a 1/3 tej powierzchni to użytki zielone. Na pozostałym areale uprawiają pszenżyto, pszenicę i kukurydzę. Państwo Grochalowie zaczynali od 24 hektarów i 39 sztuk bydła przejętych w 2005 roku od rodziców pani Anny. Do chwili obecnej rodzice pomagają między innymi przy pracy w oborze, opiece nad trojgiem ich dzieci, Erykiem, Bartkiem i Marysią. Gospodarze sukcesywnie zwiększają areał upraw i wielkość stada. W 2018 roku na działce leżącej na wprost siedliska po drugiej stronie drogi publicznej wybudowali nowoczesną oborę wolnostanowiskową. W tej części obejścia magazynują też kiszonki dla zwierząt. Odbiorcą ich mleka jest mleczarnia we Włoszczowej. Rolnicy zamontowali fotowoltaikę i solary. Obejście gospodarstwa jest ogrodzone, a uwagę przyciąga jego estetyka, między innymi duża ilość nowych nasadzeń roślin ozdobnych, drzew i krzewów owocowych.
W konkursie Bezpieczne Gospodarstwo Rolne bierzemy udział po raz drugi. Do udziału w konkursie zachęciły nas panie z Oderu z Jędrzejowa.
Zachęcamy do udziału w konkursie wszystkich rolników, gdyż daje on możliwość sprawdzenia bezpieczeństwa we własnym gospodarstwie.